Cześć, nazywam się Łukasz Rybaczek, mam dwadzieścia jeden lat, mieszkam w Białymstoku. Chcecie dowiedzieć czegoś więcej? Zapraszam na wybory szóstego marca.
Witam, nazywam się Piotrek, mam dziewiętnaście lat. W konkursie na wybory mężczyzny Białegostoku startuję po raz drugi. Jest to niesamowite przeżycie, dlatego też zapraszam innych mężczyzn do wystartowania w tym oto konkursie. Również zapraszam wszystkie panie dnia szóstego marca do klubu rozrywki Krąg, w którym odbędą się także te wybory. Dziękuję.
Witam serdecznie piękne damy. Nazywam się Konrad Kowalko. Jestem dojrzałym facetem, mam ćwierć wieku. Moje wymiary to tak naprawdę nie wielkość się liczy, tylko jakość. Podobno im więcej tu, tym mniej tam. Coś za coś. Nie ukrywam, kocham sport, podróże. Mój ulubiony gatunek filmowy to komedie. Oczywiście inne też lubię. Proszę Was, aby lekko się ubrać, bo na wyborach będzie bardzo gorąco. Jeżeli ktoś zasłabnie, proszę się nie martwić, ja będę w pobliżu. Mam ukończony kurs pierwszej pomocy. Jeżeli chcecie na mnie głosować, nie pogniewam się, to proszę wysyłać es em esy pod numer, tu powinno się wyświetlić. Jeżeli nie ma, to trzeba przyjść osobiście szóstego marca do kręgu i na mnie zagłosować. Liczę na Wasze głosy i wsparcie. Więc czekam na Was. Do zobaczenia.
Cześć dziewczyny. Nazywam się Kasperczuk Mariusz, mam dwadzieścia trzy lata. Interesuję się sportem, motoryzacją, dobrym filmem. To tak krótko o mnie. Chciałbym zaprosić Was wszystkie na wybory mężczyzny Białegostoku, które odbędą się szóstego marca w klubie Rozrywki Krąg. Oraz wszystkich chłopaków z poczuciem humoru. Chłopaki, nie ma co się bać, trzeba zwarcie przyjść do Turkusu, wypełnić ankietę i razem z nami przygotować się. Nauczymy się układu, choreografii. Dużo starań naprawdę tak nie trzeba. Więc serdecznie zapraszamy wszystkich i do zobaczenia. Pa, pa.
Witam, nazywam się Rafał Leśniewski, mam dwadzieścia lat, startuję w wyborach pierwszy raz. Podjąłem się tego, gdyż sądzę, że będzie bardzo fajna przygoda dla mnie. Interesuję się polityką, siatkówką, ale moim ulubionym zainteresowaniem jest gra na gitarze. Cóż jeszcze mógłbym sobie powiedzieć? Jestem bardzo otwarty i rozrywkowy. I to chyba będzie wszystko. Zapraszam wszystkie piękne damy na wybory mistera, na pewno będzie bardzo fajna zabawa. I mam nadzieję, że będziecie właśnie na mnie głosować. Do zobaczenia na wyborach.